Witajcie, Ancmonestem Mati. A dziś po kilku miesiącach wracamy do gry, wracamy do nostalgicznego grania, tym razem na warsztat, na ruszt bierzemy grę, która się zwie Call of Duty dwa. Gra mojego dzieciństwa bezapelacyjnie. Wybór misji, lecimy z początku, wybór wróć do gry, nie no, wybór misji, lecimy, szkolenie i zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Łatwy, normalny, zaprawiony w boju. Tu może być za, za mo... Co za mocno? Gramy weterana, czy nie? Kurde, czy, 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 czy. Co myślicie? Weteran czy zaprawiony w boju? Hmm. Weteran. Dawno nie grałem w strzelanki. Może zagrajmy w... Ale zawsze można coś wybrać. Gramy w weterana. Weteran, normalnie ty facet, czy gotować lubisz? No tak, przepraszam, zapomniałem. Nie znamy, nie znamy angielskiego, więc lecimy dalej. Raz, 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 dwa, trzy, cztery, pięć. E, za kilka godzin dołączę do moich towarzyszy w obronie Moskwy. Niemcy zbliżyli się na kilka metrów. Wielu z mieszkańców, w tym część moich krewnych, zginęła w czasie ostrzału artylerii. Chociaż nigdy nie miałem w rękach karabinu, jestem gotów nauczyć się tego, aby wypełnić swój obowiązek ochrony naszej ojczyzny przed faszystami. Szeregowy Wasilij Kozłow, trzynasta Dywizja Gwardyjska.
Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Cudowne napisy po polsku, które są więcej, więcej kumam po rosyjsku, co mówi, co mówi gościu. I patrz, nie mogę wziąć, nie mogę wziąć, nie mogę wziąć, patrz, nie mogę wziąć, nie, patrz no, nie mogę wziąć. Skur.
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists.
Pa. Nie słyszę? Słyszę. Nie słyszę?
Look at your compass.
No wiem, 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 już idę. Więcej kumam po rosyjsku niż po angielsku, nie? Znaczy niż po, niż...
Now go to the storeroom and get a pistol and a rifle. Move!
Gościu jest wszędzie. F. Oczywiście, że F.
Now go back and
F to pay y, respect.
Very good, comrade.
Będziesz nosił amunicję, nie broń? To w jedynce tak było.
On your compass to reach your current
Dobra jest dźwięk, czy nie? Czy za głośno jest? Proszę mi powiedzcie.
Let us see how
Trochę chyba za. Zaraz będzie dobrze wszystko. Bam.
good your aim is.
Dobra.
Aim for one of those two teddy bears. Good, now fire at the other one.
Git? Nie. Już, już git poszło.
Pistols and submachine guns might
Kapkę cicho bym powiedział. Nie, też nie może być za głośno.
Targets, a rifle is better.
Jak będę strzelał? Bam, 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 bam. Raz, raz, raz. Widzisz? Albo tu. Bam, bam. Widzisz? Step up to shooting range. Dobra.
Imagine that they are the enemy.
Dobra. Już? Już mam strzelać? Czy nie? Tak.
Down your sights, Vasily.
You will be much more accurate that way.
No strzelam już przecież.
Very good, comrade.
Oj, cudowna gierka. Ja cię kręcę. Jak dziecko się czuje. Błogos, moczk, moczka Shiro. Ale tak, Błogos jest cudowny.
Well done. Very good, comrade. That's enough, Vasily.
O,
Let's see how well you can do under pressure.
no, bym zobaczył.
You have fifteen seconds to shoot the helmets. Ready? Go!
Raz. O, mam piętnaście sekund i muszę przeładować. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Good, comrade.
Wszystkie, człowieku.
Now come over here and bash this mannequin with your rifle.
No. Czym? Shift, proszę.
That's enough, comrades. Come over here and pick up a grenade.
No, this is potatoes.
These are potatoes, Comrade Commissar. Why are we using potatoes instead of real grenades?
Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are.
Comrade Commissar! Comrade Commissar!
Masz potato.
Got a prisoner. Come take a look.
Masz, masz, masz.
Vasily, come with me.
Ty mocno nigdy nie strzelałeś? Strzelałem, ale dawno, człowieku. Masz. Odłamkowy ziemniak. Ale w potylicę dostał. Oj. Może nie powinien tak mówić. Pa, pa, pa.
Hören Sie auf!
Zajebiście. Ktoś powiedział do mnie?
Unsere Truppen.
No.
Comrade Commissar, he says the enemy is moving
Dobra, bo tu jest powa- poważne rzeczy, a ja się śmieję.
to the southeast, and they are supported by half tracks and mobile artillery.
Nieładnie. Southeast. Pan z babka Pandalf. Zazdro, zazdro.
German attack forming to the southeast.
No, zaraz będzie w pizdę głośno, moi drodzy.
Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house.
Na Ukrainie dalej mocnymi strzelają.
Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest.
Zajmę się. Mhm.
Remember what you have learned. Good luck.
No dobra, czy już mogę zapisywać? <laughs> e, rozglądanie się, grafika, sterowanie. Czekajcie, sterowanie, stero... strzelanie, ruch. Dobra, ja chcę F pięć gdzieś jest. Interakcja. Pokaż wyniki, użyj. Nie, nie, nie. Atak. A F pięć. Tu można zapisywać? Kurwa, nie można zapisywać tutaj. Jasno, dupa. To pięknie, nie? Dobra, chuj. Będziemy w to grać teraz dziesięć godzin.
Move it! Die, Fritz! We'll thaw you out in the spring!
Ryce. O, gra zapisana, cieszę się.
Let's go!
I co? Głośno?
A wstać, ja chcę kicać. Gdzie on jest? Gdzie one są? Gdzie wszyscy moi przyjaciele? Oho. No jak ja mam go zaciukać? No jak mam go? Przepraszam bardzo, dostań się do zbrojowni, okej. Idziecie ze mną? Ej, co jest? Kon robi się czołgać, dobrze. Czołgamy się. Czołgać się. Ziemniakiem odłamkowym myślisz? Aby wstać. Ja nie chcę wstawać, człowieku. Okej. Zdrowi? Git. Uuu, pepesza cudowna. O, no i dobra. Full magazyn. No mam full magazyn, jest git. Z ziemniaka go. Wesołych świąt, wesołych, wesołych, wesołych. Po drabinie, dobrze. Granat dymny i później zapierdzielam, tak? Rzuć? Aha, ja mam rzucić, dobrze. Mhm. Jeszcze trochę. No, pizd ogień. Już. Mieć, idź. Git. Gra zapisana, bardzo się z tego cieszę. Pięknie, cudownym człowiekiem jestem, to znaczy żołnierzem. Oho, kto? Nie no. Zastrzelił was? Co wy? Matka Pepesza? W Outlasta? No, sam bym oglądał. Kto gdzie jest teraz? Nikogo nie ma, git. O, skór. Dobra, myślałem, że będzie tam biegł. Nieważne. Git. W jajce mu teraz strzeliłem. Zgiń. Leży? Nie żyje. On nie żyje. Aha, faktycznie tam jest. Dobra, git. Headshot. Śmieciarzu. Oho. Oho. Dobra, biegniemy, ty. Bo oni się będą rozpawnować, nie? Biegniemy? Czy nie? Hops. Klops. Oho. Pancer, pancer wafle? To są te, te, te wafle, te, te krakersy twarde, nie? Proszę jest ten... Infantry. No dobra, second floor. Słyszę, ale nie widzę. Rozkwitały jabłony i gruszy.
Wychodila na bereg Katiusza. Nie wiem, czy powinienem to śpiewać w ogóle na przykład teraz. W obliczu obecnych wydarzeń. To jest skurwysynie. Left side. Śmieciarzy. Caitlin Moody, Boże jedyny, ale cię dawno nie było. Fajnie, że jesteś, ale ominęła cię Wigilia Ancymonowa, ale będzie oczywiście, udało mi się dotrzeć na live. Bardzo się cieszę, Caitlin Moody, że jesteś oczywiście, ale dawno cię nie było, faktycznie. Bardzo. Dzisiaj naprawdę jest cudowny It's Christmas time. Ponieważ z Ancymony starszej, starszej daty, nie, dłużej wspierający i dłużej komunistem i faszystem. Śmieciarz, no gdzie? No gdzie? Bo nie widzę. Jezu. Czemu nie miałbyś śpiewać piosenki o Kasi, która czeka na swojego narzeczonego nad strumieniem Puszczewianki? No widzisz. Przynieś mi go, moja najmilejsza, przynieś mi go na kolej. To ci przypomina, co ci przypomina, widok znajomy ten. Szumi dookoła las, czy to jawa, czy sen? Szumi, szumi oka, jak Wisła szeroka, jak Wisła szeroka.
It's the fascists! Behind those boxes! Kill those fascists!
Ja, no ja muszę wszystkich zabić, nie? To mi się nie podoba trochę. Zniszcz pancer Fausta. Aha, to mnie kurwy osłaniajcie. No ja mogę, tylko jakbyście mnie osłaniali, to było fajnie, nie? Na przykład, ale jakbyście poszli dalej, a nie, że muszę sam wszystkich zajebać. No, destroy, destroy. Git. Jestem dobrym wariatem. Mat na wojnie ci o lufach. Może tutaj wygadać o lufach kolegów.
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
O. Odwaga to utrzymanie strachu na wodzy o jedną chwilę dłużej. Generał George Patton. Moi drodzy, przyszliśmy. Przyszliśmy jedną misyjkę. To przejdźmy jeszcze jedno.
Dzisiaj otrzymaliśmy rozkaz wzmocnienia pozycji na północ od ulicy Sołecznej. Jednostka poniosła ciężkie straty od czasu przybycia do Stalingradu we wrześniu. Wiele zginęło już w czasie przeprawy przez Wołgę, zanim mieli okazję postawić stopę w mieście. Chyba straciłem rachubę, ilu Niemców zabiłem do tej pory, ale jestem pewien, że to za mało. Szeregowy Wasili, trzynasta Dywizja Gwardyjska. A oni prezent. Cześć, fajnie, że byłeś. Bardzo, bardzo dziękuję i za prezent, i za obecność, i za bycie moderatorem. O, znam tą misję. Po cichu będzie. Co jest nie tak w rozmowie o lupach? Wy mi powiedzcie. Czat po dwudziestej dwudziestej trzeciej jest nawiedzony. Tak, tak, jak najbardziej. Dobra, idziemy. Czy nie? Branos, branos, branos. Ja lubię lufy. Kurwisyn. Ja też lubię lufy. Skurwys. Śmieciu. Giniesz. No nie, i nie strzelają, nie? Oho, super. O kurcze pieczone. Ginę, ginę. To ja dziękuję, ja również. Nie możesz zbyt często walczyć z tym samym wrogiem, bo nauczysz go srać pod siebie i ujeść moczak, moczok. Mocznik. Nie jedzcie mocznika, moi drodzy. Dziękuję. Mhm. Strzeli. Rzuci granat, śmieciarz. Moczkę, dokładnie. Kurwy syn. Zajebał mi kumpla. Śmieciu jebany. A czemu nie, nie mogę zmienić? Czy już wziąłem? Pepesza. Już chciałem cię zabić, nie, gościu? Szkoda, że nie mogę zatrzymać, ale chuj w to. Biegniecie? To chodźcie. Komunistan. A wy co? Faszystan. Śmieciarze. Dobra, trzeba iść, bo oni się będą respawnować. Oj, oj, oj. Sporo ich. Nie wiedziałem, że aż tyle. Nieważne.
O kurwica. Ej, sporo, serio. German Troops. No ja wiem, że German Troops, ale na razie nie są troops, człowieku. Na razie to są pełnoprawne niemiaszki. Dobra, nie żyje. W każdym bardzo wypucowanej lufie. Co wy gadacie w ogóle? Git? Ja bym powiedział, osłaniajcie mnie, ale wiem, że tego nie zrobicie. Pety. Trzeba tak przechodzić, bo oni, nie, oni się nie będą ruszać, nie? Quelque chose. Na koniec potrząśniesz lufą, bo za odpowiedniego donata wszystkim człowieku podnoszę. Potrząsnę. Dobra, pepesza, człowieku. Oczyście trochę tam coś. Left side, jestem right side. Chodźcie tu. Pały bipte, kurcze pieczone, wchodźcie, ty. O kurwi syn. Kur. Zginę, zginę. Jak od początku to wyłączam to. Dobra, nie jest od początku git. Ale też nie jest... Ajajaj. Dobra, strzelajcie. Chociaż trochę, nie? Potrząśnij ziemniakiem. Nie, w ogóle nie, nie czytam. Piszecie jakimś polerowanie, polerowanie lufy, to zapiszcie, nie? Ja się nie zamierzam w to bawić. No it's the Germans, no ale nic nie robicie, no nie strzelacie. Właśnie, granaty, prój. Dobra, wbiegać tam, psy. Idziecie? Znowu trzeba tam teraz przejść, bo będą wbiegać ciągle. A oni nie wejdą sami, nie? No to kill those fascist, no to chodź tu z tym, kur, no właśnie o tym mówię, nie? Quelque chose.
Ej, no chodźcie tutaj, ty. Wiem, że jest tutaj, nie? Ale już go nie ma chyba. Ground floor, left side. No właśnie, o tym mówię.
Enemy grenade!
B przez lornetkę. Dobra, tu nikogo nie ma. Bo się bałem, że ktoś jest.
It's about damn time you showed up.
Okej, zajebiście, gra zapisana.
This way, comrades!
Jaka jest twoja teoria? Nie wiem, o czym mówicie. Więc się nie wtryniam w ogóle. Szymon, nie, absolutnie. Prywatne. Aha, już mogę iść dalej, okej. Kurczę, myślałem, że to...
The Germans are massing for counterattack.
Przygotujcie się do wojny. No dobra, będziemy się przygotowywać.
We cannot stay here, they will overwhelm us!
Dotrze do pozycji. Dobrze, overwhelmed us. Już będą, prawda?
We will hold this position until help arrives.
Na bank tu będą. A ja sobie tu sam przyszedłem.
Street is counting on us to stop the fascists.
Okej, jeszcze ich nie ma. Będą nas atakować śmiecie. Nie pozwólcie im przejść. No dobra. Tutaj czas będzie, czy nie? Spokojnie, towarzysze, czekajcie. Ej, no dobra, po co ja w ogóle tutaj przyszedłem? Jak ja mam się za murem chować? O!
For the Soviet Union and for your glorious motherland! Get ready!
Here they come! Open fire!
Nie widzę żadnego.
Cowards will be executed for dereliction of duty!
Look out! Enemy grenade!
Comrade Lieutenant, find some cover!
German grenade!
They're falling back!
For Mother Russia!
Charge!
Jest nami.
Давай, давай! Keep going forward!
Ginięca. Ej, nie, dobra, trzeba tam iść. To znowu będzie to samo. Chodźcie, chodźcie. Mnie was tutaj potrzeba. Gra zapisana, bajka. Z której strony trzeba podchodzić ciągle. Ciągle trzeba napierać. Oho, tutaj na przykład. Jestem, oni idą. Teraz dalej idę. Kurczę pieczone, nieważne. Bonaparte, born to party. O, i teraz? Super. I oni przyjdą? Przyjdą czy nie? Chodźcie, chodźcie. Skurwysyny. Och. Poszedłeś? Aleś poszedł, jak dzik w kasztany? Tak, normalnie. Tak o. No ty. O. Dawajcie, biegniemy, ty. Chodźcie, chodźcie. Żyje to? To chodź ta. Idziemy, idziemy, no. Zamiast grać w grę, patrzcie jak Mati gra. A, no. dwudziesty pierwszy wiek, człowieku. Ameryka, bracie. Dobra, lecimy, ty, idź. Biegnąć, biegnąć tam, ty. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Najciężej to będzie tam przejść. Tam są skurwysyny te. No właśnie, strzelają. I granat, kurwa, zabije mnie. Kurwica. Gdzie? Dobra, nie ma, nie jest źle. Siema. Chodź ta, chodź ta, chodź ta, dawajcie szybko. Chodź, chodź, chodź. Git. Biegnąć, biegnąć, chłopie. Robi dwa, tak jest. Oficer down. Gra zapisana, zajebiście. No to próbujemy coś robić. Od boku, od boku, od boku, panowie.
Widzicie, jak cudownie. Okej. Śmieciarze, co ty ro robisz, kurwa, ty? No chodźcie tutaj, ty. No co ty, kurwa, nie potrafisz niego strzelić? Pało bita. Nie ży- dalej żyje, nie? No nie, żyje, nie żyje, okej. Dalej idę z nimi, oni się lepiej biją chyba. Co wy robicie? Ja muszę przejść, nie? Kurwa, no podejdź do niego, ty. Skurwysyn.
Look out! Enemy grenade!
I teraz to przyjdziecie, nie? Pały bite. Dawaj go z tej lufy. Jesteście nienormalni.
One grenade!
Lufiarze Matiego.
They barricaded themselves on the upper floor.
Idź, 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 idź.
Shouldn't we ask them to surrender, comrade? I'll ask them and I've blown them to hell. Get the explosives up here now!
Dawajcie ładunki. Na jakim poziomie trudności grasz? Weteran.
We need engineers up here! Get the explosives! I've got some T N T! I'll get started over here!
No strzela ogólnie.
Vasily, get some explosives from the engineers and plant them where they will do some good.
W... Od sapera. Co od sapera?
Here you go, comrade. Set these charges on the main supports.
Super, oczywiście, że ja.
Quickly!
On co ma to lufiarze? To mi się podoba. Tak właśnie myślałem, że ci się spodoba, że weteran. Nie jak jakiś pet. Tylko na weteranie, tak jak trzeba. Kogo wy strzelacie? Do kogo strzelanie? Do kogo? Lufiarza Matiego, kokuciarza Buxtona? Maraburyn. I co? Uciekamy stąd.
Get to a safe distance!
Strzelamy. Lufiarza Matiego.
It's about to blow! They clear the building!
Weteran, tak jak trzeba, nie? A nie jakiś zaprawiony w boju. Kurwa, trzeba grać.
Let's go!
Trzy, dwa, jeden. Zajebiście. Maty niemieckie.
Piękna muzyka jest w tym grze. W tym grze. Jestem milfiarzem i się tego nie wstydzę. Kampania brytyjska została odblokowana w menu wyboru misji. Nie. <laughs> Na świecie istnieje tylko dwie siły. Miecz i duch. Nie. Du. Na. Du. Metę. Duch zawsze pokona miecz. Na. Dusisz kurwa metę. Normalnie duszę metę, tak o. Menu wyboru misji. Więc tak, mamy wysadzenie i szkolenie Czerwonej Mafii, Czerwonej Armii, ani kroku w tył. I oczywiście El Alamein. Oj, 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 cudowna sprawa. Natomiast, moi drodzy, to w dzisiejszym odcinku nostalgicznego grania to wszystko, ponieważ trzeba iść troszkę spać.